Się w tym pojedynku, reprezentujący Silesię Boxing, legitymujący się rekordem 2 zwycięstwa, 11 porażek, jedna wygrana przez KO. Panie i panowie, Patryk Kowoll. A jego rywalem będzie wracający na zawodowy ring, jeśli dobrze liczę, po 9 latach, bo po raz ostatni boksował w 2005 roku z Enzo Macarinellim. Rekord 13, 16 wygranych, 8 porażek, 1 remis, 9 zwycięstw przez KO. Panie i panowie, Roman Bugaj. Patryk Kowoll, Roman Bugaj, kategoria ciężka, walka zakontraktowana na dystansie 4 rund. Poprosimy do nas Patryka. Silesia Boxing jest już na wadze. 103 kg 500 gram. 103 kg 500 gram waży Patryk Kowoll. Zaprosimy do nas Romana Bugaja. Roman Bugaj, no widać tutaj poniżej 100 kg. Poprosimy Cię, Romek, żebyś jeszcze tutaj stanął na moment bez ruchu, bo nam ta waga lekko wariuje. 97 kg 900 gram. 97 kg 900 gram waży Roman Bugaj. Patryk Kowoll, Roman Bugaj, kategoria ciężka, walka zakontraktowana na dystansie 4 rund 3-minutowych. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia jutro. Ta walka mniej więcej około godziny 19:45, bo z widzami Polsatu Sport będziemy od godziny 19:30. Proszę Państwa, druga walka, walka w umownym limicie, ponieważ tych umownych limitów będzie podczas gali w Legionowie sporo, 67,5 kg. Taki wariant ustaliły oba obozy, a więc zapraszam już na wagę zawodnika Unii Boxing Oświęcim. 8 zwycięstw, jedna tylko porażka, 3 wygrane przez KO. Panie i panowie, Dawid Kwiatkowski. Dawid Kwiatkowski, 8 wygranych, jedna porażka, 3 zwycięstwa przez KO, a jego rywalem będzie zawodnik grupy Babylon Promotion, 6 wygranych, jedna porażka, jedno zwycięstwo przez KO, Michał Żeromiński. Dawid Kwiatkowski, 67 kg 200 gram, a więc zmieścił się w umówionym limicie. Poprosimy na wagę Michała Żeromińskiego.
No, Michał Żeromiński również 67 kg, 400 gram. Obaj w limicie umownym 67 500. Ta walka toczyć się będzie na dystansie 8 rund. Kwiatkowski, a może Żeromiński. Odpowiedź jutro podczas gali w Legionowie.